Minister Obrony Narodowej Antoni Macierewicz chce zwiększyć liczbę polskiej armii o połowę. Szef M O N przypomniał, że PiS już w kampanii wyborczej informował o takich planach. Zdaniem wielu obserwatorów to oświadczenie szefa M O N jest swoistym apelem o wzrost wydatków na armię do poziomu dwóch procent P K B. Polska armia może liczyć wtedy nawet sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. W mediach coraz głośniej spekuluje się o możliwości zmiany na stanowisku premiera. Rzeczpospolita podaje, że gdyby prezes PiS chciał zmienić rząd, to Mateusz Morawiecki miałby duże szanse na fotel premiera. Jednak to nie koniec spekulacji. Jedna z tez zakłada, że Morawiecki ma szansę w przyszłości przejąć posadę prezesa Jarosława Kaczyńskiego, gdy ten przejdzie na emeryturę polityczną. Rząd szykuje się do wprowadzenia nowej ustawy Prawo Wodne oraz podatku od wody. Według nowego projektu zapłacimy nawet za śnieg i deszczówkę. Oznacza to, że prawie dwa miliardy złotych wpłyną do budżetu państwa. Jak podkreślają pomysłodawcy, przeciętny obywatel zapłaci około trzydziestu złotych, najwięcej elektrownie i rolnicy. Anders Breivik, który w dwa tysiące jedenastym roku zabił siedemdziesiąt siedem osób, wygrał w sądzie z rządem Norwegii. Breivik skarżył się, że od pięciu lat był zamknięty w izolatce, a jego korespondencja jest kontrolowana. Sąd przyznał, że trzymanie go w izolatce narusza artykuł trzeci Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Jednak nie przychylił się do oddalenia kontroli korespondencji.